Już siemanko widzowie, dzisiaj bawimy się w chowanego ze mną z Antek, przywitaj się.
Elo.
No. I dzisiaj tutaj spotkanie i, i trzeba, i, i po, jak ktoś się schowa, ten mówi już, okej? I potem się zaczyna szukać. Dobra, to ty szukasz, bo <laughs> nie ma więcej osób. Dobra.
Ale ja jestem gościem, jestem gościem, goście zaczynają, więc...
A no dobra, no to, to się chowa i ja zamy, ja patrzę w dół.
Dobra, dobra.
A ja wam powiem już, co będziemy robić. I widzowie, każdy się chowa po całej mapie. Może być nawet w policji, jakiejś... Ale nie w sekretach, bo wtedy ja nie znam wszystkich sekretów. W policji... No. Można nawet się chować w krzakach, w drzewach na przykład. Takich. A nawet można się przebierać za różne krzaki, na przykład. Taki, taki chowany przebieraniec, taki jakby trochę. No i albo i można zmienić, nie można zmieniać kryjówek jakby. Już się schowałeś?
Nie.
Masz, pamiętaj, masz całą mapę do tego.
Wiem. O, dobra, już.
Dobra. Oczywiście po...
Znajdziesz mnie od razu, od razu mnie znajdziesz.
Oczywiście muszą na przykład takie podpowiedzi, na przykład co widzisz, z czego jesteś blisko, czy mnie widzisz, takie rzeczy.
Kurde, czekaj. Jednak już.
No nie można mieć kryjówek, musisz już w tym zostać.
Wiem, ja zostałem w tym miejscu, ale...
Dobra. Dobra, zaczyna.
Dobra. Dobra, zaczynaj.
Ej. Pierwszy błąd w, w Brookhaven R P. Glitchowanie się tekstur. Aha. Ej. Dobra. Idziemy. Widzowie. Czy, czy jest, czy widzisz um, energ... No co? Szpital.
Nie, nie widzę szpitala.
Okej, dobra. Tak, taki właśnie na podstawie takiego czegoś to będzie chowany. Będzie trochę długi, sorry widzowie. dwudziestogodzinny, nie.
Dwudziestominutowy.
Dwudziestominutowy. <laughs> Dwudziestogodzinny, kurde, to by. Każdy chyba by się zanudził na śmierć i życie. Dobra, czy jesteś blisko banku?
No tak jak.
O kurde, to chyba wiem, gdzie ty jesteś.
Nie wiesz, gdzie ja jestem.
Czekaj. Tak się wychodziło. Czekaj, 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 widzowie. Mamy takiego hakera. Haka. Patrzcie, tutaj się wchodzi. Mamy takie coś. I taka szyba wentylacyjna jest. Tutaj można wejść i się wchodzi. Tutaj mamy takie zejście.
Nie, nie mam je w pobliżu banku, jakby nie mam je w mieście w ogóle, tak ci powiem.
Ale widzisz bank.
Eee, domy mi zasłaniają.
A, o, o. Czyli jesteś na jachcie. Czy jesteś na jachcie?
A.
Czy może jesteś na jachcie może?
Nie.
Nie macie na jachcie?
Nie jestem na jachcie.
Kurde, no to jest najlepsza kryjówka chyba na świecie. To można się schować pod, pod jacht normalnie, widzowie. Ja chyba tam... Nie, ale nie będę... Nie, albo inna kryjówka. Hmm, czyli może jesteś w jakimś drzewie na pewno, bo... Czyli, czyli musi być...
Widzę cię. Z domu cię widzę.
Jakiego? O nie.
Tego, tego brązowego. Co jest po twojej... Kurde, za tobą!
A, chyba... Się zbliżam...
Dom, dom, dom.
Zbliżam się do niego, tak?
Tak, tak, tak.
O kurde.
Oczywiście żartuję, ale cię widzę, widzę cię ogólnie.
O kurde, teraz nie mogę się wydostać. A, dobra. Aha. Hmm, czyli może być jakimś drzewie, może być jakimś drzewie.
Boże.
Nie. A domy go za mu zasłaniają. Hmm. Widzowie, domy mu zasłaniają.
Bo jestem tutaj, jestem w pobliżu tego miejsca.
O kurde, ale o podpowiedź wielka, kurde. Hmm. Ja chyba wiem gdzie. Pod mostem tym. Nie. Kurde, myślałem, że tutaj jest. Pod mostem.
Nie no, naprawdę, ty mnie nie widzisz.
Czekaj.
Co za down.
<laughs> Co za to? Czekaj.
Nie no, ty nie, nie ma opcji, że ty mnie nie widzisz.
Kurde. Zobaczysz nad...
Co za down.
Czekaj. Czekaj, czekaj. Gdzieś na jakimś dachu.
Co za chłop.
No ja nie mu...
Nie no, ty byłeś obok mnie.
<coughs> O! O! Aha! Jaka kryjówka! Ja się nie ska... To za... za... Jak za... Za ścianą to było?
Dobra.
No.
To teraz z tego miejsca szukasz, teraz z tego miejsca szukasz. Dobra.
Dobra, patrzę się w drzewie.
Dobra. Dobra, i ja powiem, kiedy już powiem te słowo, okej? Dobra, widzowie, to będzie taka kryjówka, że kurde nawet zero I Q owiec mnie nie znajdzie.
Dobra.
Nawet tysiąc I Q za-, zapomniałem. tysiąc I Q mnie nie znajdzie. To będzie kryjówa na, na, na malinę, dobra. Idziemy. Oczywiście możesz mnie pytać o takie rzeczy. Na przykład, czy jesteś gdzieś? O kurde, ale mocna kryjówka, kurde. Czekaj, trzeba tak się zrobić. O. No ja chyba już, już! Dobra, ale kurde, mocna.
Dobra, no to, to pierwszy. Pierwsze pytanie. A mamy jakąś ilość pytań do wykorzystania?
Nie ma, masz nieskończoność.
A, no dobra, no to co widzisz?
Eee, widzę... Widzę policję, motel i te sk-, i bank, jakieś sklepy. Jakąś restaurację widzę.
Nie ma motelu. Nie ma tutaj motelu.
No tam daleko. I chyba i widzę jakiegoś gościa, który jedzie na montorze, na motorze.
A, czyli to ja, czyli to ja.
O, tam jesteś przy... E, przy tym, jak to się nazywa? Galeria. Coś przy galerii.
Kinie.
W kinie, no. O. Już cię nie widzę. O kurde. O kurde, wiedziałem, że to jest, to jest niemożliwe do znalezienia.
No, gdzie tam dalej jesteś? Co tam widzisz jeszcze?
No wi-, jestem... Dobra. Jestem... Widzę bardzo dobrze szkołę i szpital. O. I most.
Który most? A, tam.
O, o, kogoś... O, wi-, widzę cię, kurde, nie ten, nie tę stronę, ja ci widzę. Pojedziecie, widzowie, taki, taka... Taka niebieska kulka, dobra. Ym, dobra.
Jaka niebieska!
<laughs> Dobra, dobra, musisz... O, jedź do szkoły, jedź do szkoły, do szkoły. Jedź do szkoły.
Ale to ma być cała prawda, to ma być cała prawda.
I teraz stój, stój teraz. Stój. Ja jestem w pobliżu... Nie, jestem w pobliżu basenu i, i szkoły tego, i szpitala. I przedszkolu. Szukaj najbardziej w przedszkolu szukaj, widzowie. Szukajcie, szukaj w przedszkolu.
Ech, ja już chyba wiem.
No, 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 no. Szukaj.
No i zobaczymy, czy dobrze.
No. Ale nie. O, o, o. Widzisz?
Jest! Elo!
No widzisz? I teraz ja z tego miejsca. Dobra. Nie widzę nic, widzowie. Widzowie, i powiedzcie, czy to do, dobry pomysł był z tym chowanym. Powiedzcie. Zostawiając łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Bo dobijamy pięćset. Musimy to dobić, widzowie. Co nie, Antek?
No.
Musimy dobić te, tą kwotę, bo nie ma, że nie.
Trzeba być lepszy.
I zapraszam na młody bac, na młody baca. I tam, i tam są filmiki. Oczywiście podejdź na niego, bo ma sześćdziesiąt osiem.
Gdzie? Dwa.
A chcę, że miał...
Wartło!
Już, już, już?
Nie, nie, nie.
Okay. Ale fajna żółta ściana, ja nie mogę. Widzowie, taka interesująca żółta ściana, że chyba bym zrobił godzinę taki, że patrzymy się w tą bez głosów w tą białą szybę i tylko widać, i tylko widać ten, jak to się nazywa?
Dobra, już.
Czat. Dobra. I gdzie... No dobra, to co widzisz? Już na początku.
Samolot.
Sa...
Samolot. Połowę samolotu.
Połowa samolotu. Dobra, to dam ci ułatwienie, ja takim czerwonym gokardem będę jeździć. Tak szybciutko.
Okej.
Jak ten goblin. Tun, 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 tun. Czyli może... O kurde, o kurde.
O, widzę cię. Widzę cię już. W złą stronę pojechałeś ogólnie, bo pojechałeś w stronę miasta. A, a to jest zła.
Połowa sta... Połowa... Czyli muszę wyjechać poza miasto, jak tak uważam, tak?
Tak, o, widzę cię.
Dobra, czyli widzisz jak po, widzisz połowę statku, to musi być na jakiejś górze.
Nie no, naprawdę!
Na jakiejś...
Cofnij się, cofnij się.
Na jakiejś górze musisz być.
Cofnij. Cofnij się, cofnij się.
Nie, bo nie ma, że nie.
Ale cofnij się, bo ja tam jestem. Jak się cofniesz, o. Widzę cię.
Tu cię chyba nie ma w tych krzakach. No to podejrzane, bo takie...
Na pewno? Na pewno? Zobacz, zobacz. Upewnij się.
Hmm. O! Widzę cię, widziałem cię! Widzę cię, kurde.
Jak?
A wi ale widziałem, że takie coś podej...
Gdzie?
No tutaj! O, tutaj, ja, ja tak...
A, tu. Ja wiem.
No. Jesteś tutaj, dobra. Ty, ty, ty same, z tego samego miejsca. Dobra, widzowie, dobra.
Dobra, stoję.
Dobra.
Tutaj sobie stoję.
To będzie taka kryjówka.
Bardzo, bardzo stoję.
Można się jeszcze kryć w... A nie no, to się nie można kryć jednak w pomieszczeniach, bo to za... za trudne. Tylko można się chować na pomieszczeniach, dobra.
No i dobra, już.
Nie jeszcze, nie jeszcze.
Tutaj sobie stoję. Bardzo, bardzo stoję.
Dobra, dobra, to stój sobie. Bardzo, bardzo dobrze stój. Nie ruszaj się.
Bardzo, bardzo. Ruszam się. Kiwam głową.
O, <laughs> bardzo niedobrze, musisz się w ogóle nie ruszać. Dobra, już!
Dobra, no i pierwsze pytanie. W pobliżu czego jesteś? Znaczy, co widzisz?
Szpitala, start. Szpital i start widzę. No i, no i bazę prezydenta i...
Okej. Podpowiedź dla ciebie. Będę jeździł niebieskim autem.
Dobra. Kurde, taką kryjówkę sobie...
Widzisz szpital? Szpital i start, tak?
Tak, widzę szpital i start.
Dobra. A jesteś konkretnie w jakimś pomieszczeniu?
O kurde, widział, widziałem się, źle pojechałeś nawet. O kurde, o kurde. trzynaście minut to trwa ten film.
Czyli tutaj, czyli tutaj gdzieś.
Gdzie? Ja nie, ja, ja tylko mogę patrzeć. Mm, o kurde, o kurde, ja cię widzę.
E, w którą stronę? Tą?
Nieźle.
Prosto?
W tą, tak. Już, już to powinieneś widzieć, to powinieneś już to widzieć, to nie ma, że nie jest.
Tak, prosto, no.
Sekrety, no. Możesz jeszcze w niektórych sekretach. Kurde, no nie gadaj, że tego nie widzisz.
Eee, kurde.
No tutaj. Tutaj.
Kurde, czekaj.
Tutaj.
Czekaj. Muszę cię lotnąć. Tuta, tuta. Tuta, ej, tuta, ej.
Tutaj, tutaj.
Ej. Niebiesraczką jeżdżę. <laughs> Dobra, zostawiam.
Dobra, to ja z tego miejsca. <laughs> O nie. Spalicie się. Dobra, ja tutaj się, ja tutaj liczę. Dobra.
Dobra.
Dobra. Widzowie, to jest... Napiszcie chowany, hashtag chowany. To przypnę wam wielkie serducho na połowę kartki, serio. Nie ma, że nie. Musi, musi być, jak nie będzie, to będę smutny, już nie będę nagrywać odcinków, tylko shorty.
No i dobra, dawaj.
Dobra. Co widzisz?
Eee, straż.
Straż widzisz. Mhm. Dobra.
No, tylko że tak od innej strony, od innej strony.
Od tyłu czy od przodu? Czy od boku, czy od tylko jednego boku?
Od tyłu.
Od tyłu.
Tyłu.
Hmm.
Od tyłu.
Kurczę. To musi być. Kurde, nie wiem.
Eee,
Trudne to musi być. Czekaj. Hmm.
O, widzę cię.
Jak jest za... Za tym czymś. To musi być... Za czymś. Hmm. Za budynkiem? A nie. Wiem już, wiem już. Nie. Tutaj? Nie, tutaj go nie ma. Hmm. Co? Tutaj! Ja mam cię! A ja podchwytliwe pytanie. Ej, a ty liczysz, liczysz.
Czekaj.
Ostatnia runda, widzowie. W tym miejscu.
Ostatnia. Dobra, to ja stoję.
Dobra. To musi być pod ręką. O kurde, to... To musi być łatwe. No nie ma... No nie ma, że nie ma. Nie, że nie będzie łatwe to. Kurde, to... To...
Że nie ma, że nie ma. Nie ma, że nie ma.
Nie może być nie, niełatwe. Dobra. Tylko trzeba zrobić takie...
Już?
Nie jeszcze. Ja ci powiem kiedy. Tak, o, tak. O, widzowie tutaj tak. Nie. No nie. Jeszcze nie tak, jeszcze... Yy, tak, troszeczkę. Troszeczkę jeszcze tutaj. O, dobra. No i już, możesz. Nie będę widzieć, ale widzę swój go-kart.
Dobra. Co, wi- Co? Widzisz swój gokart? O, dobra, czyli jesteś w szpitalu.
Tak, jestem w szpitalu.
Dobrze, wie w pomieszczeniu jakimś?
To, no, kurde, taki straszny second. Agency coś.
A.
Musisz to widzieć, bo to jest niemo- że to jest możliwe do znalezienia. Bo powinieneś to znaleźć mnie w dziesięć sekund. No ale cię nie widzę.
Kurde, czekaj, bo wskoczyć nie mogę. Czekaj, bo wskoczyć nie mogę.
Ale na co?
O.
O!
Osiem.
Widzisz? I to jest na tyle. Powiedz, kto, kto, kto miał lepsze kryjówki? Czy Antek, czy ja?
Antek.
Oczywiście, że Antek. Ja wybieram Antka. Ale każdy ma swoje zdanie, więc na razie i cześć i czołem.